Hejka, z tej strony LEGOmanka i witam Was w kolejnym odcinku z serii Sprawdźmy To. Dzisiaj magazyn Lego Ninjago Legacy, wydanie specjalne numer czwarty za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć z dość dużym poślizgiem ze względu na to, że listonosz zapomniał, gdzie mieszkam, albo po prostu Poczta Polska mnie nienawidzi tradycyjnie i gubi moje przesyłki. Ale jeśli chodzi o zawartość, no to minifigurki Lloyd kontra Overlord, uważam, że to jest super dodatek, dlaczego później Wam powiem. E, karta złota Spinjitzu Kai, okej. No i saszetka z kartami, którą już otwieramy, może będzie jakaś platynowa karta, w co wątpię. Brakuje nam dwóch albo jednej z tego co kojarzę, ale tu nic więcej nie mówię. No i sprawdzamy, dawno nie otwierałam kart. Król Trimar, mm, zły Mezmo, yy, zaufani kurierzy, karta puzli i karta specjalna legendarny Samukai. Mogło być lepiej, mogło być gorzej, kto co woli. I teraz przechodzimy szybko do zawartości tutaj tego magazynu. Bardzo się cieszę, że ten numer ogólnie nie podrożał, bo jeśli pamiętacie albo <laughs> zobaczycie w jutrzejszym odcinku, zależy kiedy wstawię co, no to ten zwykły, tradycyjny magazyn jest droższy od teraz. Kosztuje troszkę więcej, dwa złote więcej. Bohaterowie i łotrzy, masz ich wszystkich, czyli taka checklista. Bardzo ciekawy pomysł na plakacik, jednak ja tego nie kupuję. Kai kontra Niszczyciel Boa, czyli tradycyjnie dwie postaci. Eee, to jest bardziej pasował ten plakat do poprzedniego dodatku, to mogliśmy dostać coś z Overlordem, e, nie powiem. Taki na przykład plakacik. Ale no, jak się nie ma co się lubi, to się lubi, co się ma, więc tradycyjnie nie narzekamy za dużo. I przechodzimy już do końcówki magazynu. Ojejku, dwudziestego piątego sierpnia dostajemy dwie minifigurki, e, Jaya i Nindroida. Kolejny Nindroid. Mam wrażenie, że był dwa numery temu, jeśli nie... Tak, dwa numery temu chyba był Nindroid. Jaya dawno nie widzieliśmy, na pewno nie w poprzednim numerze. E, tu reklama magazynu Lego City, a tutaj na szybko składamy te minifigurki, więc... No i sekunda i nasze figurki są złożone. Zaczynamy od Lloyda. W tym przypadku się cieszę, że nie zmienili mu tutaj tego zielonego na jakiś inny kolor, na przykład czerwony, tylko dali inny odcień. E, bardzo fajnie się to prezentuje. Jeśli chodzi o główeczkę, no to tradycyjnie ta, e, którą dostajemy już od kilku lat. Co do drugiego fixa, Overlord. Dlaczego mówiłam, że jest to fajny dodatek pierwszy raz w tym Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pierwszy raz dostajemy go w tym magazynie, także wiecie, jeśli ktoś zbiera wszystkie magazyny z Lego Ninjago e, Legacy, no to w końcu ma coś nowego. E, I czemu jeszcze? No bo po prostu wygląda zajebiście, no bądźmy szczerzy. Overlord prezentuje się może nie tak kozacko jak ten pierwszy wydany w serii Reaktywacja, ale i tak potrafi tutaj e, o ciary. <laughs> Przydać ciary, jak się na niego patrzy. O. No i do tego ma nawet spoko broń, choć w tym przypadku wolałabym, żeby on dostał jakieś e, fioletowe płomienie. Także tak prezentuje się zawartość tego magazynu. Piszcie w komentarzach, co o nim sądzicie. Jeszcze raz przepraszam tutaj za tą zwłokę z recenzją, ale mówiłam, Poczta Polska mnie po prostu chyba nie lubi. <laughs> Także to tyle na koniec. Trzymajcie się i do zobaczenia niedługo. Bajo!